Dodałem jeszcze też, że to kolega, pan Radosław to uciął, powiedział, że zastępca. No i właśnie, i taka mi się lampeczka zapaliła i pytanie mam teraz. Kolega, zastępca, szef, jakie są między wami relacje? Czy, nie wiem, czy razem śpiewaliście kolendy, a tutaj kolegami nie jesteście? Czy pokłóciliście się może o coś?
Współpracować mogę z każdym, tym bardziej wiem, że znając pana burmistrza, o wiele łatwiej będzie dla mnie, jakbym był wójtem, dogadać się w wielu kwestiach współpracy międzygminnej, bo nie oszukujmy się, ta współpraca będzie musiała być, ona musi nastąpić, to będzie mnóstwo dokumentów i przekazywanie spraw i również wspólną angażację się w jakieś projekty także mieszkańców. A propos podatków, to jest bardzo trudne pytanie. Powiem tak, na pewno nie chciałbym podnosić podatków, ale
Mam pewne obawy, że jeśli byłyby tego rodzaju ulgi, to będzie dochodziła też możliwość jakiejś uznaniowości, że temu się da, tamtemu się nie da. Ten będzie musiał coś zrobić, nie wiem, pocałować w sygnet prezesa, a ten będzie musiał przeżegnać się przykładowo. No nie wiem, jakie są wymagania, czemu nie dać wszystkim takiego samego systemu, czyli obniżyć podatki wszystkim jak jeden mąż. O tyle potencjalny wyborca, który może mieć jakieś inne poglądy, ma pewien problem, kogo tu wybrać, skoro wszyscy mówią dokładnie to samo. Dlatego pytanie, czy jest coś, co Was wyróżnia spośród innych komitetów? Ale chciałbym zapytać o szkołę, bo tutaj komitety w większości są bardzo zgodne, że szkołę należy zbudować nową, od podstaw, a Wy ostatnio nagraliście filmik, w którym postulujecie, żeby tylko dobudować górę. Ja ostatnią rzecz, która się pojawiła na grupie Grabówka Neutralna, czyli coraz słynniejszy demaskator i jego zarzuty. Czy chciałby się Pan odnieść do tych zarzutów? Ostatnie. Czy warto było rezygnować ze stanowiska zastępcy? Bo co jeśli się nie zostanie wójtem? Co dalej?
Czemu ja uważam siebie? Ja po prostu ufam sobie i wiem, co potrafię. I to jest chyba dla mnie najważniejsze.